Jezu, jak ty to robisz? Dlaczego mi się nie wyświetla? Dlaczego? I witam wszystkich bardzo gorąco. Mamy wtorek, dwudziestego pierwszego marca, dwadzieścia minut po północy. Dzisiaj kontynuacja fetch questów. No cały czas walczymy o to, żeby dołączyć do chociażby gildii łowców. Teoretycznie jeszcze gildia kupców, ale to mówię, to wszystko tu będą zadania, które opierają się na y, przynieś wynieś. Nic skomplikowanego. Rzucam dwie kulki i jara się. Oczywiście z jakiegoś powodu przeżył. Sam, y, sama długość podpalenia też chyba zależy od inteligencji, więc nie tylko ilość damage'u, ale również długość podpalania. To jest w ogóle dziwne, bo efekt dźwiękowy mam cały czas, że ktoś się podpala. Efekt graficzny mam co jakiś czas, a sam fizyczny efekt, że ktoś się podpala, to jeszcze rzadziej. A o co chodzi? I w tym momencie aktywujemy wątek gildii kupców. Ja mówię, że mam twoje tabliczki. On teraz idzie do swojej chaty.
Chwila.
Ja mówię, że pokaż mi, jak walczyć z większą siłą. I proszę o polecenie gildii kupców. On pisze list do Lutero, zdaje się. Weź ten list, daj go kupcowi imieniem Lutero w mieście. A, i bardzo ważna sprawa, ogłoszenia parafialne, bo mi piszecie: Jezu, jak ty to robisz? Dlaczego mi się nie wyświetla? Dlaczego? Tyle mam pluginów. Mam jeden plugin, ponieważ y, to sam plugin powoduje, że masz kilkanaście ułatwień. Jest to Z Utilities. I ustawienia o samego e, pluginu macie w tym, w tych czterech zakładkach. Tutaj jest wszystko, pokazuje moje ustawienia, ze względu na to, że wy pytaliście, dlaczego mi nie pokazuje czegoś armora, dlaczego mi nie pokazuje czegoś tam. To są moje ustawienia. Pozdrawiam bardzo gorąco i polecam. Tylko i wyłącznie to jest jedyny plugin, którego używam, bo tak jak mówię, no jest on najlepszy. To jest pewien zbiór kilku ułatwień i tyle. Quick Bara już usunąłem, bo wiem, że nie będę go w toku gry używać, więc żeby dobrze się bawić, paradoksalnie potrzebujecie jednego e, pluginu. Zobaczcie, jako że jestem magiem ognia, mogę wejść do ratusza. I tutaj tak. Mnie interesują wszelakie regały zielone, no bo mówię, zwiększają inteligencję, czyli damage. Ale zobaczcie, jest Galahad. I tutaj mamy możliwość uczenia się kręgu, yy, kręgów aż do trzeciego, rozwijania many i, co ciekawe, najważniejsze jest to, handel. Bo on tu naprawdę ma sporo fajnego sprzętu w handlu i zobaczcie proszę, eliksir potęgi. Za pięć ka early to jest ścierwo, bo się nie opłaca. Natomiast później, kiedy mamy prawie że nieskończoną ilość golda, fantazja, tego typu przedmioty. No i to znowu są smaczki, których grając dziesięć razy możecie nie poznać, ale wybierzecie za którymś razem tę opcję, żeby właśnie nauczyć się magii i się okazuje, że ja pierdoli, za każdym razem tyle traciłem. No i teraz dołączamy do gildii kupców. Dlaczego by nie?
I pierwsze zadanie, znowu fetch quest, jakaś tam lista Bengara, czyli idziemy do samego Bengara i z powrotem, no rozumiecie. Oni nam tutaj dodali, i to ważne, w jeden trzy dwa, dodali nam pierścionek na szybkie bieganie, na tego sprinta. To samo, co mamy w Mrocznych Tajemnicach. Tylko że ironiczne jest, no przede wszystkim sam fakt, że do, dostajemy go pod koniec pierwszego rozdziału. A właśnie pierwszy rozdział jest najdłuższy, bo jest tu masa, masa fetch questów, masa bieganiny, a twórcy zdecydowali, że dostaniemy go dopiero pod koniec. Wiecie, szczególnie jak ktoś gra pierwszy raz Returna i nie wie, co jest pięć, to dojście do tego etapu może zająć trzydzieści godzin, czterdzieści, bo tu jest na początek najwięcej bieganiny. Na dobrą sprawę, pierścionek ten, szczególnie na pluginach, to jest w ogóle irrelevant, niepotrzebny jak widać, ale mówię, dlaczego dali go nam tak późno?
Naprawdę.
Choć oczywiście już spotkałem się z komentarzami purystów gotikowych, że do momentu, kiedy nie było pluginów, to się przecież grało dobrze. No tak, tylko że my jako ludzie raczej wolimy upgrade'ować, niż cofać się później z tych upgrade'ów. To zupełnie naturalne, nic na to nie poradzę. Taka natura ludzka. Tutaj sam Bengar mówi nam chyba o bandytach lokalnych.
Myśleli co innego.
Bandytach, którzy nosili broń. I przy, przyniosłem list Lutero.
To tylko plotki.
Dostajemy paczkę Bengara, którą trzeba z powrotem odnieść do Lutero.
To tylko plotki.
I znowu bieganina. Tutaj normalnie na jeziorku występuje Big Boss. Bossów w grze to jest w ogóle nowa mechanika returninga, że mamy bossów. I wiecie, co jest ciekawe? Normalnie wojownikiem no nie jesteśmy w stanie go podjąć naprawdę do końcowego etapu tego rozdziału, albo jeszcze później. Zobaczcie, jakie stanki. A tutaj mag na popierdolonym, yy, co, co ciekawe, kosturze. No ja jestem w stanie go bić już teraz. No i mów, kurde, to jest o tyle ciekawe, że normalnie naprawdę trzeba mieć ze sto pięćdziesiąt punktów siły albo bardzo dobrą broń, która swoją drogą wymaga tych stu pięćdziesięciu. Rozumiecie? Ostatecznie w końcowych fazach rozgrywki wszystkie postaci są mniej więcej na podobnym poziomie, natomiast na początku mag jest no po prostu no sztywniutki jest, no co tu dużo mówić, jest po prostu najlepszy. Widzicie, wchodzę i robię co chcę. Natomiast wojownikiem pociągnąłbym druta w tamtym miejscu. Ja nie mogę się nacieszyć, jak ta gierka wygląda po tylu latach i to się dalej gra dobrze.
Hej, ty!
Greg, oddajemy mu skarby. trzysta expa i co? Yy, szukasz jakiegoś Dextera? Kurczę, ja wiem, gdzie go znaleźć, ale boję się, że jak ja mu to powiem, to on mi wybije tych później bandytów. Dobra. Można mu to powiedzieć ze względu na to, że wykonałem zadanie. <gasps> Ty! Zobaczcie, jak się tekstura zmienia. On ma kilkanaście różnych tekstur na swoim hełmofonie.
Co jest kurde nie tak? No to wygląda ślicznie. Ja jeszcze pamiętam, jak się kiedyś grało Gothica na tym słabym kompiku. No i faktycznie rysowanie było terenu dwadzieścia metrów przed tobą, ty nie wiedziałeś, co jest dalej. Taka doza niepewności, no kurde, nostalgia. Uderzyła mnie nostalgia. Co tutaj mamy? Wprowadź mnie do pierwszego kręgu. I to kosztowało, uwaga, pięć punktów nauki, co ciekawe. Przysyła mnie farmer Bengar. I uwaga, teraz muszę spotkać się z Lutero. No takie proste questy, nieskomplikowane. Natomiast sama gildia kupców, tu jest chyba z dziesięć opcji różnych, żeby zablokować sobie cały wątek. Lutero. Czekałem na ciebie. Wiedziałem, że mogę ci zaufać, bla bla bla. Kolejne zadanie, znowu proste, znowu bieganina, handel w klasztorze. I tutaj chyba wiedzie właśnie ta umiejętność dodatkowa, którą mamy, retoryka na samym dole. Czyli no opcja handlowania i opcja również wymigiwania się od problemów, kiedy złapią nas na kradzieży kieszonkowej. Fajnie, że dodali, ale mówię, to jest bardziej fantazja niż zastosowanie w grze, przynajmniej w jeden trzy dwa. Uwaga, odpalam małą burzę ognistą. Proszę spojrzeć. Bum! Rozumiecie, o co chodzi? Pierwszy rozdział. Oczywiście sam spell będzie dostępny chyba od trzeciego rozdziału, jeśli się nie mylę. Ale to jest popierdolone, to jest spell obszarowy, który to można D P S-ować, a sam spell jest obszarowy. I dlatego mówię, że no mag jest kochany, ale mag jest również prosty, mag jest również nudny. Dlatego ta hybryda, ona nie będzie idealna, bo ani nie będzie dużo z ręki, ani nie będzie dużo many. Ale będzie dużo przyjemności.
Hej, ty!
Kogóż my tu mamy? Nie ma imienia. Koniec. I żeby z nim porozmawiać, co bardzo ważne, zresztą jak ze wszystkimi postaciami wątku yy, opiekunów, musimy używać pierścienia mroku. Bla, bla, bla. Bardzo długi dialog. Chodźmy zniszczyć tego demona. W skrócie chodzi o to, żeby po prostu pójść z nim do jaskini, on zrobi za nas wszystko. Proszę spojrzeć, jest i sam demon, Lucjan. No ja tu nie jestem w stanie nic zrobić, on ma sto siedemdziesiąt pięć odporności na, na ogień. Uwierzcie mi, więc to jest no... Jaki spell by się przez niego przebił? Demon jest martwy, bla bla bla. Questik zrobiony. Lucjan jest martwy, starożytny demon był potężnym wrogiem, bla bla bla. Teraz mogę wrócić do Dagota. Otworzyłem sobie losowo notatnik, żeby zobaczyć, ile potworów zabiłem. Potwory ogółem dwieście. A wiecie, co to oznacza? Po pierwsze, gildia łowców. Czy mogę się przyło... No wy chyba jesteście popierdoleni.
Nie rozumiem tej gierki. Notatnik liczy ci, no znowu niespójności. Notatnik liczy dwieście potworów, ale skrypcik z zadania liczy sto dziewięćdziesiąt siedem. Ja nie rozumiem. Oho. Pojawił mi się nowy wpis w dzienniku, więc zakładam, że questik wykonany. W sensie nie questik, tylko zaktualizowało, y, ilość dwustu potworów. Folk. I on mówi, że jak najbardziej mogę się przyłączyć. Masa dialogów. Nas będą interesować zadania. Falk poprosił mnie, abym zaniósł pismo do miasta dla handlarza Bospera. Okej, fajny fetch quest. Tutaj Dragomir. I znowu, żeby wykonać jego zadanie, musimy mieć trzydzieści chyba punktów strzelania z kuszy. I samych trzydziestu punktów nie zdobędę chyba nigdy w rozgrywce. U Alfreda chyba się oddaje unikatowe łuki, które ja raczej sobie zachowam. Chcę zrzucić wyzwanie Falkowi. No, w toku fabuły chcemy być yy, najlepszym łowcą w całym obozie, więc rzuciliśmy wyzwanie dowódcy tego obozu. I ktoś tam mi zarzucił w komentarzu, za co bardzo dziękuję, bo ja lubię takie nowinki, ciekawostki, że Alfred skupuje skóry i sprzęt po mniejszej cenie niż Bosper. Ja to zaraz zinwigiluję. Jak będę miał jakieś skóry, dajmy na to cienia stwora, to zobaczę ile, po ile... O kurde, ja mam dwieście pięćdziesiąt, tak? Sprawdźmy to.
Hej, ty!
Mam kilka trofeów i skóry. O kurde. Spierdoliło się, ty. Wiecie dlaczego? Bo jak masz kilka skór, to to wszystko w jednym wierszu jest, więc to się nadpisuje i nie widać, co jest pięć. Jak będę miał pojedynczą skórę w ekwipunku ścierwojada, przepraszam, cieniostwora, zobaczymy, ile nam y, oferuje Alfred, a ile Bosper. Barem dał nam zadanie typu przyniesienie pazurów topielca. I co ciekawe, no wartałoby je wykonać na początku, bo on właśnie ma ten pierścionek później. A żeby zdobyć zadanie z pierścionkiem, musimy nauczyć się skurować potwory, w sensie usuwać pazury.
Hej!
Myśliwy Nix, on ma swojego pieska i jego piesek potrzebuje pomocy, bo coś chorowity jest. I znowu bieganina do Sagity po lekarstwo. Ja nie wybijałem tutaj lokalnych topielców, powiem wam szczerze, bo ja bardzo dobrze pamiętałem, że tu właśnie trzeba będzie zdobyć te szpony w ilości pięć. No i znowu jeden trzy dwa na rzeźniku raczej jest proponowany osobom, które już podchodzą do niego drugi, trzeci raz, bo tak stricte na start to można, tylko oczywiście wiele questów się zablokuje. Mam pazury topielców, on teraz oferuje zrobić nam zbroję typu pancerz z płytek pełzaczy. I żeby go zrobić, potrzebujemy ile? Tuzina płytek.
Sam pancerz wykona nam wilk. Tutaj teoretycznie jest nigel, który, tak jak już kiedyś mówiłem, ma te płytki, tylko jest ważne, żeby je kupić od razu. Czyli bierzemy płytki i ząb smoczego zębacza, róg w tym wypadku. A dlaczego mówię to, że bierzemy od razu? Bo później te przedmioty znikają, więc bierzemy to. Samo zadanie wilka można już teraz wykonać. Proszę bardzo. I zbroja będzie gotowa na jutro. Ty! Nie śpię. Czekajcie. Lekarstwo dla tego pieska. Prawie żem skrewił. Gdybym się teraz przespał dwa dni, niby spoko, bo tam się chyba ma trzy dni na wykonanie tego zadania. Natomiast lepiej nie ryzykować. Wykonam zadanie z lekarstwem, a później się zrobi pancerz. No i co? Sama Sagita może nam zrobić lekarstwo, ale potrzebujemy jakiś pęczek losowych ziół, czyli w tym wypadku żadne unikatowe słoneczne aloesy czy inne pierdoły niepotrzebne. Eliksir gotowy. No i z powrotem wracamy do Nixa. Mam lekarstwo. I on coś grzebie. I to wszystko, co możemy zrobić. I znowu. Teraz trzeba poczekać trzy dni, ale jako że muszę i tak poczekać na wilka, żeby mi zrobił zbroję, wszystko jest jak najbardziej petarda.
I co z tą zbroją?
Proszę bardzo, zbroja. Wilk może nam zrobić co prawda drugi egzemplarz, ale potrzebowałbym płytek. Bardzo fajne statystyki. Natomiast wymaga osiemdziesiąt zręczności, której jeszcze nie mam. Myślę w drugim rozdziale. Rany kła zaczęły się goić, powraca do zdrowia. Serdeczne podziękowania w uzdrowieniu go. Przyjmij ten dowód wdzięczności, mikstura. I okazuje się, że piesek ożył. Wracamy teraz do Barema ze zbroją. I mam dla ciebie pancerz. On nam daje ciepły kożuch. Będzie sporo lokacji, gdzie nie ma możliwości przespania się tak w terenie. Spoko, jak najbardziej to jest przydatne. Natomiast niewymagane. To jest bardziej takie ułatwienie. Uwaga, zadanie gildii łowców. Musimy pozbyć się wilków zabójców. To nie jest takie znowu proste, bo nie stoją oni w grupie, a żeby ich zabić, no najlepiej byłoby użyć czegoś obszarowego. Przypominam, zero obrony na ogień, bo to jest y, potwór futerkowy. I proszę bardzo, w zasadzie zadanie jest chyba już zrobione. Jest to o tyle śmieszne, że gdybym był tu wojownikiem, nie widzę sposobu na wykonanie tego w pierwszym rozdziale, bo taki, oczywiście można użyć speli, ale znowu z czystej broni, no taki wilk ma pewnie ponad sto odporności na mieczywko. Powodzenia. Topielec Rafi. dziesięć odporności na ogień. I to jest Big Boss. A co to powoduje, że jak ma dziesięć odporności, oczywiście ja mógłbym go zabić ze spela, pokazać wam, jaki to nie jestem kozak. Nie, nie, nie. Ja go zrobię z mieczywa. Z kosturu w tym wypadku. Po czterdzieści się pali.
Coś niesamowitego. Wiecie, ja nagrałem wojownika. I problem jest tego typu, że ja z tym tutaj topielcem, nie powiem, że walczyłem dziesięć minut, bo nie, natomiast walka trwała nieco dłużej, żeby nie tutaj nie oczerniać wojownika. Ale zdecydowanie, no mag jest popierdolony na tym etapie. Panowie, wielkie oddawanie questów. Tego zadania nie chcemy zrobić na tym etapie, szczególnie łucznikiem, bo nagrodą będzie pięć procent strzelania z łuku. No nie, jeszcze nie. Do momentu, kiedy nie wbije dwadzieścia procent tak, żeby nauka kosztowała już dwa punkty za jeden punkt trafienia krytycznego. Wiadomo, power gaming, więc poczekam. Jajo można oddać. Mam jajo topielca, daje nam miksturę. A propos tych miksturek, mamy już dwie, bo gdzieś tam wpadła jedna chyba za uratowanie tego wilczka. sto dwadzieścia H P.
Hej.
I Alfred. Zabiłem stado wilków. I chyba tyle. Panowie, na dzisiaj to będzie tyle. Mag, hybryda, łucznik już powoli coś tam robi. Dalej to jest mag. To jeszcze nie jest łucznik. Łucznik od trzeciego rozdziału. Zapraszam bardzo gorąco.